Używam soczewek kontaktowych wielokrotnego użytku. One są przede wszystkim wygodne i bezpieczne. Soczewki nie parują, nie spadają, nie muszę ich poprawiać, nie muszę ich y, ciągle czyścić, nie muszę o nich myśleć w ciągu dnia, zakładam je rano, zdejmuję wieczorem. Tak naprawdę o nich zapominam. O soczewkach dowiedziałam się od mojej mamy, która nosi soczewki od dwudziestu lat. Ona pokazała mi, jak je używać. Chodzę do pierwszej klasy liceum. U mnie w klasie i ogólnie w szkole stosunkowo dużo osób nosi okulary i nie są one jakoś spostrzegane w sposób gorszy czy inny. Dobre widzenie bardzo pomaga mi w szkole, w ciągu dnia. Widzę wszystko na tablicy, pomaga mi to o wiele bardziej w nauce, również w sportach, które uprawiam. Myślę, że w okularach byłoby bardzo trudno i te soczewki to jest jedyne rozwiązanie, no bo wiele gorzej szłoby mi na boisku i byłabym bardziej przeszkodą niż pomocą dla mojej drużyny. Oprócz siatkówki moją pasją jest też taniec. Tańczę już od ponad ośmiu lat. Tańcząc czuję się o wiele lepiej. Sprawia mi to przyjemność i daje taki wielki spokój. Teraz jestem w takim wieku, gdzie każdy pyta mnie o moją przyszłość, co chcę robić w życiu, Ale tak naprawdę jeszcze mam dużo czasu i jeszcze każdego dnia mogę wymyślić coś nowego.
Gdzie chcę iść na studia.
To wszystko zależy ode mnie. Dobre widzenie daje mi taką wolność.